Tej strony Bronix 121 i witam was w pierwszym materiale z Piniata Hunter. Podchodzę już do tego drugi raz. Zakupimy sobie tutaj oczywiście kubeł z McDonalda. I za chwilę powinno być uzupełnione. Nie zapomnijcie o łapeczce w górze i subskrypcji, bo to mnie motywuje zawsze do działania. Będzie trzeba sobie Candy Volume zwiększyć. Zobaczmy, za ile jest Candy Volume. 40 tylko. Bez większych problemów. Już mamy 40 i możemy sobie to zakupić. A więc byśmy musieli sobie zakupić lepszą broń. Tutaj mamy nasz penny bar i tu jest nasze życie piniaty. A więc możemy ją tuc dalej. To sobie zakupmy. Nie wiem, co to mi wyskoczyło, ale przepraszam was za to. I nasz penny bar teraz wskakuje. Coś się zbagowało i nie mogę wejść do sklepu, więc niestety, ale musimy sobie tłuc ją. Jak zniszczymy tą lamę, czy co to tam jest? Nie wiem, co to jest. To możemy po prostu spróbuję coś wykombinować.
Uwaga. Więc dla was to będzie krótko, a dla mnie trochę to czasu zajmie. No, jak widzicie. Więc do zobaczenia za chwilę. Dobra, a więc powróciliśmy. Jak widzicie, teraz już wszystko działa ładnie. Więc zakupujemy sobie. No i znowu to samo nam wyskoczyło. Przepraszam znowu za to. No i teraz nam ten paintball, jeżeli się nie mówię, wzrasta nam. I piszcie mi w komentarzu, co mam jeszcze nagrywać. O, to jest fajne. No i znowu mi coś wyskoczyło. Bo mamy 0,25% szans na odcięcie piniacie jakiejś części. Więc fajniutko, naprawdę. I by się przydało to kupić na przykład. Dobrze. Chyba już sobie z tym poradziłem. Teraz nam nie wzrasta, więc nie musimy się o to martwić. O, czyżby mi się wydaje? Czy tutaj coś odcięliśmy? Chyba tą rękę odcięliśmy. Tak. Więc bardzo fajniutko. Za chwilę kupimy sobie. Kurde, ale zrąbałem. Bo kupiłem słabszą broń. Ale przynajmniej zobaczyliśmy, jak wygląda odcięcie tego. Candy Volume sobie oczywiście zrobimy. Dobra, mamy full. I torbę sobie kupimy. Przyzwoite. Chyba 1600, czyli maksymalnie ile mogę uzbierać, kosztuje rękawica z hot dogiem. Więc za chwilę sobie powinniśmy na nią uzbierać.
Uwaga. Jeszcze jest i mamy. To tak, rękawice. O, jest. I jak widzicie, to wkłada tą rączkę do hot doga. Przepraszam, moja siostra jest chora, czy tam przeziębiona. Alwin. Walczymy z Alwinem, czyli ze szczęśliwą. To jest chyba lama. Tak, to jest na bank lama. Więc walczymy ze szczęśliwą lamą. Okej. Więc możemy sobie kupić kapelinder i walić dalej. Myślę, że po zniszczeniu tej piniaty chyba zakończę odcinek. A więc... O, coś dostaliśmy. Czyli, że chyba 1000 razy machnęliśmy bronią, czy coś takiego. Tutaj sobie w pierwszym podejściu odblokowałem to. Walimy, walimy. I by się przydała już lepsza broń. Więc za ile jest? Tutaj mamy takie coś. Ale na to bym sobie uzbierał bardzo chętnie. Czyli 4200 tam było. Chyba tak. Więc za chwilę powinniśmy to uzbierać. No i uwaga, mamy. Tak jak myślałem. I to też możemy upgrade'ować. Opłaca się to upgrade'ować. Więc lecimy dalej. I będzie trzeba sobie rękawice kupić. Albo wiecie co?
Jeszcze trochę tam obijemy szarka chyba, z tego co pamiętam, był tam dalej piniata. Wiem, że finałowy boss to jest Rich Gorilla. O, niestety. Nie zauważyłem. Postaram się na to uważać. Nie, nie chcemy żadnej potionki. No to tak, za ile jest następna rękawica? No, no. 4800. Dobrze. I rozwalona. Polecam bardzo grę. A nie, jednak pająk. Wiem, że tu mu się kręci spinner. Więc za chwilę skończymy odcineczek. Zjadę mu do, nie wiem, o mnie tam pokazuje, gdzieś dotąd życia i chyba będę kończyć. I uwaga, mamy najlepszą rękawicę. Tutaj mamy. Z tego co wiem, to można atakować też tym, ale tym się nie opłaca. Więcej damage'u i tak jest tak. Och, ale się wymknąłem. No, jeszcze trochę. Nie będziemy mieli. I będziemy kończyli odcinek. Jeszcze troszeczkę. Wiecie co? Uzbieramy sobie do maksymalnej pojemności i będziemy kończyć. Tak, tu już na pewno.
Piszcie komentarze też, z czego mam nagrywać. Czy chcecie więcej Hungry Shark, bo mi się gierka bardzo podoba. Może chcecie Kids the Buddy. Też przyjemna gierka. I uwaga, więc w tym miejscu pozwolę sobie zakończyć ten odcinek. Jeszcze sobie go potyczymy. Raz, dwa, trzy. O, dobra. A więc do następnego i mam nadzieję, że mnie zasubskrybowałeś. Narso.